O T, czyli optymalny poziom wejścia w transakcję. Jest to jedna z najpotężniejszych metod znajdowania wejść na rynku. Nie tylko identyfikujemy naszą strefę dyskontową, ale idziemy o krok dalej, mierząc nasz zakres handlowy, wykorzystując siedemdziesiąt jeden procent i osiemdziesiąt osiem procent tego zakresu. Ten mały obszar tutaj nazywamy strefą O T E. W tym konkretnym przykładzie jest to ekstremalny poziom dyskonta, gdzie cena często zapewnia najwyższej jakości setupy w tym zakresie rynku. Dokładnie to samo można powiedzieć w sytuacji sprzedaży, ponieważ w obszarze premium szukasz miejsca, w którym cena osiąga ekstremalne poziomy. Jest to właśnie Twój poziom O T E. Oznacza to, że wysokiej jakości setupy uformują się w tym obszarze, celując w poziom płynności. Jeśli zidentyfikujesz ten konkretny zakres handlowy tutaj, to jest to Twoja strefa dyskontowa. Jeśli jednak włączymy poziomy Fibonacciego, aby zaznaczyć nasz optymalny poziom wejścia w transakcję, zobaczymy, że cena wchodzi w ten obszar i następnie rośnie. Jeśli potrafisz znaleźć zakres handlowy, możesz wejść w obszar O T E, co samo w sobie stanowi bardzo dobry model. W kolejnych lekcjach zagłębimy się w temat jeszcze bardziej, ale na razie przetestuj optymalne poziomy wejścia w transakcje na wcześniejszych wykresach. Zaobserwuj gmacha po więcej tradingowych treści.